O, siemanko, z tej strony Słomek, witam was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj jedenastego sierpnia, wracamy do gry, wracamy do żniw, pszenica w końcu sucha, w końcu pogoda. No i kradniemy z tego pola jak najwięcej. Mam dzisiaj towarzysza i towarzyszkę, towarzysz Julian, cześć, pomachaj Juluś.
Zrób papa.
Będziesz na filmie. Juluś bardzo lubi oglądać moje filmy, to się zdziwi, nie?
Zrób papa.
Chłopak, to się zdziwisz. No i siostra Oliwia przyszła właśnie z moim chrześniakiem od drugiej siostry. Także y, razem kosimy. Y, słuchajcie, wilgotność pszenicy jedenaście procent, także y, jest suchutkie. No i w końcu można powiedzieć, że suchy towar trafi na magazyn, bo no to co poprzednio nakoszone, no to między czternaście a szesnaście. No i takiej mokrzejszej pszenicy, no na magazynie dobre sto ton, ponad sto ton, także no przyda się taki suchy towar, będzie co mieszać, będzie można zrobić ładnego miksa. No i co? I żniwujemy, tak? Żniwujemy. Działka tutaj zaczęta już przed tymi deszczami. Tak, do deszczy nawiązywałem podczas poprzednich filmów. Nadawali tutaj u nas do stu litrów. Całe szczęście spadło tylko piętnaście litrów przez kilka dni, także nie jest źle. Pszenicę trochę skotłowało, bo były wiatry. Pszenica była mokra, wilgotna, no i wiadomo, że ciężar kłosów, ciężar łanu po prostu ją wywalił, tak? To już jest wszystko suche, kruche. Dużo wody dostało w ostatnim czasie, no bo od kiedy dojrzała, no to jakieś pewnie osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt litrów. Są rejony, że spadło na pewno więcej, tak? I brońcie panie, tutaj nie ma czego narzekać. Ja myślę, że nie będzie źle i z parametrami. Ziarno mimo wszystko jeszcze szkliste, wygląda ładnie. No bo po prostu ładna pszenica jest, tak? Na tych pszenicach przypalonych, które dojrzały już w czerwcu, no to ziarno jest całkowicie blade, białe. No i tak, i tniemy, tniemy, mówię, miejscami lega, gdzie tam trochę lepsza ziemia, dołek. Tutaj pszenica Banatus, Sutton Union. Pierwszy raz mam posiane pszenicę tej hodowli. No w tym roku, jak wiecie, mam sporo tych nowości, bo i Keramik od L G, i Admont, i Findusa mam, także i, i Euforia, także mówię, tych odmian mam w tym roku chyba siedem albo osiem. No i powiem wam, że chyba ten Sutton Union zostanie ze mną na dłużej. A, coś tutaj złapaliśmy, mam nadzieję, że nie piasek, bo by trzeba było wyjść. Nie jest źle. O, przeciągnie. Jakaś resztka po kukurydzy. Tak, tutaj stanowisko po kukurydzy. Pszenica była siana późno, tak, bo końcem października. Końcem października siane, także termin siewu późny. No i jak widać, e, poradziła sobie bardzo dobrze. Na tym polu miałem zasiane cztery odmiany.
Z brzegu był K W S Donovan. Trafił na najlepszym stanowisku. No i Donovan w sumie summa summarum plon dał zważone, tak? Bo tutaj mam dwanaście hektarów, każdej odmiany było po trzy hektary. Wszystko przeważone. Donovan dał siedem i pół tony. Słuchajcie, akurat na tej działce rozczarowała Euforia, bo Euforia dała sześć i pół tony. Tutaj właśnie tniemy odmianę Banatus. No i Banatus z tych odmian na tej działce plonuje najlepiej, bo no około osiem i pół tony tutaj wyjdzie, także wynik bardzo dobry, jak na późny siew. Mówię, ta pszeniczka sobie tutaj bardzo dobrze poradziła. W zeszłym roku widziałem właśnie u Kuli tego Banatusa, że tam tak dobrze mu wyszedł. Mówię, no muszę spróbować i u mnie. No i jest, no i jest i myślę, że zostanie z nami na dłużej. W sumie jeszcze na tym polu było też trzy hektary Pallasa i Pallas, a Banatus to wynik bardzo zbliżony. Także, także no mówię, Euforia najgorzej i chyba nie przypasował jej ten późny termin siewu. Chyba ta pszenica się nie nadaje na późne siewy, jednak w optymalnym sobie radzi bardzo dobrze. Donovan średnio, a tutaj ponad tona lepiej względem Donovana, dwie tony e, <clears throat> względem Euforii. Jak widzicie, dzisiaj bez miernika plonu, bez pokazywania plonów chwilowych. Plon chwilowy tutaj w tych legach, jak kosiłem przed deszczami, no to był i po dziesięć ton, tak? Na górkach wiadomo, że mniej. A dlaczego bez monitora plonu i bez nawigacji? Ano dlatego, że podczas niepogody powoziliśmy oborniki, Mikołaj potalerzował, dzisiaj pouprawiał, ja zacząłem siewy poplonów. No i teraz Mikołaj sieje Valtrą i Amazonką poplony, no i terminal po prostu był potrzebny. Ja tutaj w kombajnie sobie poradzę bez nawigacji, bez miernika, a wiadomo, że siewnik musi być obsłużony, musi być obsłużony no terminalem, tak? Swojego Amatrona sprzedałem, także teraz jakby jestem skazany, nieskazany na, na tego Agilidera, ale taki był zamysł, tak miało być. No i zobaczcie, no sam plon y, mówi o prędkości jazdy, tak? Jedziemy trzy na godzinę, y, straty na wytrząsaczach się pokazują pomimo tego. No i w headerze pełno, tak? W headerze pełno, bombi do zbiornika, y, suche jest, także y, tniemy. O, widać też to po ilości słomy. Yy, tak, z prawej strony był Donovan, słomy stosunkowo, no nie aż tak dużo. A tutaj z lewej strony, gdzie yy, właśnie ten Banatus, zobaczcie ile jest balot od balota, bo jest to właściwie co czterdzieści metrów balot tutaj jest, także, także tak to wygląda. Mirek za chwilę przyjedzie prasować dalej.
W sumie godzina szesnasta, więc no dzisiaj już też nie wiadomo ile nie położymy, ale tą działkę jeszcze coś tam dalej pokosimy, tak? W takim tęgim zbożu to tak nie ubywa, nie? Juluś, jak ci się podoba na żniwach? Jak się podoba na żniwach? Speszony jesteś, nie? Wuja z kamerą, nic nie mówisz. Ty, byku. No, Julek to jest miłośnik jazdy ładowarką. Słyszy ładowarkę, widzi ładowarkę i musi jechać, nie? Dziadek wozi Julka. Co ten wuja opowiada? Przed całą Polską takie newsy będą, nie? Mimuch. No, mały oporowiec rośnie. Także, także tak to wygląda. Jutro sobota, mam jutro ugadanych trzech kierowców do wożenia słomy. Jutro od rana od ósmej zwozimy słomę. Słuchajcie, na tym polu jest dwanaście hektarów i balotów będzie jakieś, myślę, że pięćset pięćdziesiąt sześćset balotów. Wiadomo, że to są sto dwadzieścia po prasie pasowej John Deere'a, ale jednak ilość słomy jest bardzo duża, tak? Jest duża słoma. Z regulacją tutaj nie szalałem akurat. No i chyba na korzyść wyszło, na korzyść wyszło. Mówię, najważniejsze, że jest pogoda. Na przyszły tydzień straszą jakimiś tam burzami, jakieś burzałki mają chodzić, ale no myślę, że jak nic się na drodze nie wydarzy, to we wtorek będziemy kończyć żniwa. Jeszcze w międzyczasie jutro też na usługę jadę, mówię, mnie nie będzie, nie będzie komu wozić jakby zboża i nie byłoby ciągników, tak? Bo jutro mówię, zestawy <coughs> zestawy będą zwoziły słomę, więc jutro wyskakuję na usługę, a będzie praca w re tutaj, jeśli chodzi o e, zwożenie słomy. No i zobaczcie, no jak to tutaj e, pięknie wygląda. Co?
Tam się
Kurzy się, bizonek jakiś wystartował. Yy, no i tak, jedna długość pola, tutaj działka ma no pięćset gdzieś tam czterdzieści metrów, pięćset trzydzieści metrów. Yy, jedna długość pola i mamy w zbiorniku siedemdziesiąt procent. Na końcu nam się tutaj zapali yy, kontrolka, że pełno, w tom i z powrotem nie przejeżdżamy. Yy, jak były takie lata, że planowało osiem ton, to na styk w tom i z powrotem yy, przejechaliśmy. A tutaj mówię, jest ponad osiem i pół. Zobaczymy do końca, jak przejedziemy, jak zważymy. No ale takie wartości to już zdecydowanie cieszą. Chciałoby się wszystkie takie pola. Zresztą nie ma co narzekać, nie jest źle. Było sucho, ale tak człowiek, no widzicie, powiecie, narzeka, narzeka w sezonie. Za dużo nie narzekałem w tym roku, tak? Bo no, można by więcej. Pogodzie nie dogodzi. Tego deszczu, no są u nas niedobory, tak? Od początku roku mamy trzysta, nie wiem, czterdzieści milimetrów opadu, no to to nie są to jakieś tam super wielkie ilości, ale yy, też yy, no skrajnie źle Nie było, no bo teraz gdzieś tam słyszałem, że na zachodniopomorskim to w ciągu ostatniego miesiąca po trzysta litrów spadło, także to jest dramat, to już sama paszówka, rzepak porośnięty. U nas już też się zdarza, że, że rzepak ma porośnięte nasiona. No i rzepaki w okolicy mocno pokładło, tam gdzie, że tak powiem, badyl był dojrzały albo był zjedzony przez choroby, to rzepaki leżą. Ciężko się to zbiera, niekiedy trzeba jeździć jedną stroną, no bo ciężko się kosi legę w rzepaku. No, tak to wygląda właśnie. Ja dzisiaj sobie też przed wyjazdem założyłem podnośniki łanu leżącego, żeby po prostu lepiej zbierać to leżące. No i idzie zdecydowanie lepiej, tak? Idzie lepiej. O, zobaczcie, teraz się nie zapaliło siedemdziesiąt procent. Ale wjedziemy w drugą stronę, dużo nie ruszymy i myślę, że będzie. Zawsze jak dojeżdżam do końca, jak zostawiamy słomę, to chwilę zwalniam, czekam, żeby tej słomy nie rozrzucać po poprzeczniaku, żeby było ładnie do prasowania. No i co miało wylecieć tyłem, to wyleciało. Tata szefu na odwozie walterką. Sypanie w biegu idzie oczywiście pełną parą. No i zobaczcie, od tamtej strony yy, pszeniczka była mocniejsza. Tutaj końcówka działki, yy, gdzieś tam góreczka, to już bardziej przypalone. Słomy też zdecydowanie mniej leży, ale yy, ważne, że kłosy są. Mimo tego, że tutaj nawet nie jest taka mocna, ale widzicie, już się przechyla. Po prostu, no nie wiem, jest to suche, dojrzałe i, i ten łan tak już się zaczyna wykładać. Yy, tutaj zarówno ten Banatus, jak i Pallas, yy, które do mnie przyjechały, miały bardzo wysoki M T Z i właśnie wysokim M T Z-em yy, ta pszeniczka, myślę, że buduje yy, te plony. Yy, będę badał parametry, to wam powiem, jak, jaka odmiana wypadła, czy yy, po tych deszczach jest coś gorzej. Mówię, no nie spadło jakoś strasznie dużo, bo yy, te piętnaście litrów przez kilka dni, więc no nie ma, nie ma powodów do narzekań. <clears throat> No i są takie miejsca, że o, tu kapkę leży, ale o, zobaczcie, było przejechana jedna długość, bo na końcu włączyliśmy e, kamerę, no ile przejechałem? pięćdziesiąt metrów i jest siedemdziesiąt procent, na poprzednim przejeździe było po jednej długości pola. No i to tyle chyba w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć. Jeszcze miniaturka z Julkiem wleci, co Juluch?
Ona się boi kamery, nie?